Dzień dobry, dzień dobry, witam się z Wami dzisiaj w Kiku. Pamiętajcie o subskrypcji mojego kanału, możecie włączyć sobie dzwoneczek, zostawcie coś w komentarzu, będzie mi bardzo miło. I na sam początek mamy tutaj taką ładną poduszkę. I już Wam pokazuję, już Wam mówię, jaka jest cena. 25 zł kosztuje, ale bardzo fajna. Tu mamy następną. Miłość jest w moim domu. Tak to wygląda. Ona jest taka mięciutka, jak widzicie, taka jakby welurowa. I ona kosztuje również 20, nie, ta kosztuje 20 zł. Następna taka malutka. Zobaczcie, ona tak, jak się nią potrząśnie, to ona tak, no, tak fajnie się układa. Dobra, już ją tu wciskam i mówię Wam cenę. Cena tej podusi to 18 zł, 30 na 30 cm. Ach, zapomniałam Wam pokazać, że tam jeszcze jest różowa. Dobra, siedź tutaj. Kocyki 140 na 190 za 59 zł. To takie narzuty. Już Wam pokazuję. Tak wyglądają. Zobaczcie, jak ładnie by wyglądało. Nawet na prezent dla kogoś. Tu mamy różowy, a tu mamy zielony, butelkowa zieleń. Dobra. Co my tutaj jeszcze mamy? 150 na 180 cm za 70 zł. I również tak pięknie zapakowane. Tak to wygląda. No i teraz nie wsadzę. Tu mamy, <laughs> jak widzicie, taki kolor jasny szary, a tam po prawej stronie mamy ciemniejszy. Dobra, siedzi, siedzi. Nie wychodzi stąd. Co Wam mogę jeszcze tutaj pokazać? Jeżeli macie problem z zamykającymi się drzwiami, to możecie kupić sobie taką kulkę. I ta kulka jest za 14,99. Wiem, że była również chyba różowa. A jeżeli ktoś ma problem z przeciągiem pod drzwiami, to możecie kupić sobie taką podusię pod drzwi. Tylko niestety nie wiem, jaka cena, bo nie było. Co my tutaj jeszcze mamy? Prześliczny lisek. Również taka mała poduszka. I ona jest za 12 zł. I bardzo, bardzo dużo innych wzorów, rozmiarów i kolorów.
Idziemy dalej. Dalej mamy lustra. <laughs> I moje stopy. Przepraszam, nie pomyślałam, że będzie je widać, jak tutaj podchodziłam z kamerą. Ok, i takie lustro jest za 60 zł w Kiku. Jest złote i srebrne. I już Wam pokazuję, tam po lewej stronie stoją tak jakby koszyczki takie metalowe, bo to jest chyba metalowe, tak mi się wydaje. I tu obok macie jeszcze takie koszyczki w kolorze srebrnym i złotym. I te koszyczki są za 35 zł. Zobaczcie, tam na dole jest złoty, więc można zrobić sobie fajny taki komplet, że będzie ładnie to pasowało. Ostatnio jedna z Was wysłała mi prześliczne zdjęcie, na którym były te domki i one są po prostu cudne. Mi kojarzą się z świętem Bożego Narodzenia, bo dużo z Was je również takie domki, nie wiem, ja tam na przykład wkładam świeczki LEDowe i on tak przepięknie wieczorem wygląda. Kosztuje 15 zł. Szkoda, że nie ma takich różnych rozmiarów, jakichś większych, mniejszych. Mi się marzy, żeby zrobić takie miasteczko świąteczne. Może akurat ktoś się skusi i dorobi takie większe. Tu mamy za 15 zł taki świecznik. No i widzę tu bardzo ładne dekoracje i zaraz pokażę Wam jeszcze więcej tego, bo możecie sobie podokupować. Tu mamy taką łezkę z kuleczką. Jest to biało-srebrne. Tak się prezentuje. I już Wam mówię, jaka jest cena. I cena tej dekoracji to 20 zł. 20 zł. Zaraz zerkniemy, co jeszcze do tego możecie sobie dokupić. Ale już tu po kolei Wam pokażę, co tutaj stoi. Tu mamy lampion za 45 zł. On jest metalowy. Już Wam go podniosę, żebyście sobie zobaczyli, jak wygląda. Takie lampiony świetnie również wyglądają na jesień, jak stroicie sobie domy, na Boże Narodzenie, ale również w lato, na jakieś tarasy, balkony, czy chociażby do domu. Tu mamy takie duże serce. Co my tutaj jeszcze mamy? Zobaczcie, ile jest tych takich właśnie, ja to mówię, że to są takie brylanty. Ile jest dekoracji, dodatków do domu i tu mamy jeszcze świeczniki. Świeczniki. Pewnie większość z Was będzie szukała właśnie na Boże Narodzenie, na święta takich świeczników. Zawsze w tym czasie jest szał właśnie na takie gadżety. 30 zł kosztuje mniejszy i 35 zł kosztuje większy świecznik.
Przejdę dalej. Tam było duże serce, tu mamy dwa małe serduszka. Tak wyglądają dwa małe serduszka z drugiej strony. Muszę tak delikatnie kłaść, bo boję się, że coś spadnie. A tu mam jeszcze takie ładne. Zobaczcie, jak ktoś nie ma koloru srebrnego, to może sobie kupić samo białe serduszko. 18 zł. 18 zł kosztuje to serduszko. I zobaczcie, tutaj do tych świeczników możecie kupić sobie jeszcze takie świeczniki. Są dosyć spore, jak widzicie. Musiałam tak porządnie to złapać. Zobaczcie, tutaj mamy lustereczko i kosztują 35 zł. Będzie na pewno przepięknie odbijało światło. Czy postawicie tam świeczkę, czy włożycie świeczuszki LEDowe, to będzie przepięknie to wyglądało. Tu mamy za 35 zł okrągły. Ale on po prostu przepięknie się mieni. No i dodatkowo jeszcze ma tutaj takie nóżki. A tu mamy wazon srebrny. Coś podobnego również pamiętam było w Pepco. A tutaj wazon kosztuje 34,99. Moje chłopaki <laughs> chodzą, zwiedzają, czekają na mamę. Dobra. I co Wam jeszcze mogę pokazać? To jest jeszcze tutaj do kompletu taka paterka. I ta paterka kosztuje 209,99, więc dosyć sporo. No ale wiadomo, takie dekoracje kupujemy. Nie kupujemy takich dekoracji codziennie, o tak mogę powiedzieć. Kupicie na przykład taką paterkę, jakieś dwa świeczniki, jeszcze jeden taki mały i już macie prześlicznie ustrojone. Dobra, odchodzimy od glamour, idziemy do stylu boho, balijskiego, czy jak to inaczej nazwał. 39,99 kosztuje taka misa. Dosyć ciężka, ale bardzo przyjemna w dotyku. Tu mamy krążki jakiegoś drzewa po prostu. Jeżeli macie takie drzewo, możecie sobie zrobić sami. Taki krążek kosztuje 18 zł. Może Wam mąż, czy tam, nie wiem, tata, czy ktokolwiek przeciąć po prostu i już macie gotową dekorację. Ten kosztuje 12 zł. Oczywiście te są bardzo leciutkie, bo to drzewo jest wyschnięte. Tu mamy grzybki, więc robi się jesiennie. Kosztują 12 zł. Następnie mamy listki. Listki są po 8 zł.
Tu mamy również takie listki z filcu i one kosztują 8 zł również. Co by tu Wam jeszcze ciekawego pokazać? Zobaczcie, tam są kotki, różne trawy. Ach, pokażę Wam tą drabinkę. Ona jest świetna również na różne pory roku, można ją fajnie ustroić, ale cena jest po prostu zaporowa, 80 zł. 80 zł kosztuje ta drabinka. No, także tak to wygląda. Tu chciałam zobaczyć, czy są jakieś nowe obrusiki albo podkładki. Nie widzę. O, z racji tego, że jest ciepło i może lubicie kawę mrożoną, to możecie sobie zrobić w takiej szklaneczce albo zwykły napój, albo zwykłą wodę. Jakaś widzę chyba nowa, bo nie widziałam jej wcześniej. 6 zł kosztuje. O, a do kawy to chyba bardziej to będzie pasowało. Poczekajcie, już Wam tu pokazuję, tylko odstawię. Coffee. Zobaczcie, mokka. I jest taka troszeczkę, jak widzicie, szersza na górze. Te prześliczne słoiki, ten mały mam, a tu jest jeszcze duży, ale naprawdę wygląda to genialnie, jak się coś do tego nasypie. Jeżeli chcecie zobaczyć, to zapraszam Was do moich vlogów wcześniejszych. I tutaj mamy taki słoik. Te słoiki kojarzą mi się również z mlekiem. Kiedyś w takich słoikach było mleko, była śmietana. Nie wiem, czy Wy to pamiętacie. Ja jeszcze byłam mała, ale pamiętam. Pamiętam doskonale. Tu mamy za 15 zł 3 szklanki, takie beczułki. Takie beczułki. Patrzę, czy tu jeszcze mogę Wam coś pokazać. Tutaj wszystko było. O, pokażę Wam jeszcze wieszaczki, bo chyba ich nie widziałam. Takie wieszaki za 10 zł. Możecie sobie gdzieś na drzwi szafki czy na drzwi w domu powiesić i już macie gdzie zawiesić jakiś ręcznik czy ściereczkę. No i bardzo, bardzo dużo innych pierdół potrzebnych do domu. No i to już koniec mojego przeglądu. Piszcie, co tam u Was. Ja życzę Wam miłego, spokojnego dnia. Trzymajcie się, cześć.